I teraz spróbujcie między grupami wymienić się, bo się może okazać, że żeby kupić te wszystkie garnki, czyli wymienić, to oni od was mogą zechcieć dużo tych chlebów. Nie jedną kartkę z chlebem, ale na przykład dwie kartki z chlebem, tak? Albo ci, co robią narzędzia, powiedzą: nie, nie, za jeden słoik miodu to my nie damy tych narzędzi, tylko chcemy na przykład trzy kartki. Więc spróbujcie się między grupami, zastanówcie się, co byście chcieli mieć, co kupić za te nadwyżki, na co je wymienić. Tu jest broń, tu jest miód, tu są skóry, tu jest mięso, a tam chleb. Chcecie na przykład kanapkę z serem i z mięsem. Próbujcie się wymieniać. Teraz proszę, grupa numer 1 pochwali mi się, co wymieniła. Dostała futro, świetnie, można sobie uszyć ubranie. Za co dostałaś to futro? Za jedno mięso. Broń wymieniłaś na co? Widzę, że na coś jeszcze.
Jeszcze na narzędzia i na dwa miody.
Proszę, trzy bronie, tak? Trzy kartki z bronią. Udało im się na cztery kartki wymienić. Ktoś tak mocno chciał tej broni, to co wy wymyśliliście, że dał i narzędzia, dwa miody i garnki. No super, naprawdę. A wy?
My mamy jedną kartkę broń i jedną pieczywo.
I jeden chleb. A mieliście?
Miód.
Miód został wymieniony na jedną kartkę z bronią i na chleb. Macie w tym repliki banknotów polskich od 1794 roku, no prawie do czasów współczesnych. Waszym zadaniem, uporządkujcie sobie na biurkach, waszym zadaniem jest ułożenie tych banknotów od najstarszych do najmłodszych, czyli tych najbardziej współczesnych. A kto to, tam macie na każdym datę, także kierujcie się datami i układamy od tego najstarszego, od insurekcji kościuszkowskiej, datami, datami aż do, czyli od tych najstarszych do współczesnych. A kto sobie ułoży, to podnosi rękę i się zgłasza. Powiedzcie mi, jaki był najwyższy nominał banknotu, który wam wpadł w ręce? Jaki był najwyższy nominał? Kto zauważył?
Proszę, głośno. I to też warto zapamiętać. Rzeczywiście 10 milionów, a jaka to waluta? 10 milionów czego? Szukamy. Proszę.
10 milionów marek polskich.
Proszę, warto zapamiętać, że nie zawsze w Polsce obowiązywały złote polskie. Zaczynaliśmy od Kościuszki. Rzeczywiście były to złote polskie. Wy macie replikę banknotu biletu skarbowego 100 złotych polskich. Potem pojawiło się co?
1 talar.
Jeden talar. Potem
Bom.
co było po jednym talarze? Proszę, kto powie?
5 złotych.
5 złotych, ale właśnie z tego Banku Polskiego, pamiętacie, o którym wam mówiłam? I to było 5 złotych i tam jest jeszcze dopisane, widzicie, wydane okazicielowi w srebrze. To, co widzicie, taki napis w środkowej części banknotu, 5 złotych polskich wydane okazicielowi w srebrze. To, o czym wam mówiłam, że te banknoty miały pokrycie w kruszcu w banku. Potem macie 3 złote polskie, ale 3, już nie 3 złote, przepraszam, a 3. Odczytajcie, jaki to jest następny banknot.
Ogólny, dobry.
W dolnej części 3 ruble ktoś odczytał, zgadza się? I popatrzcie, że pół banknotu jest w języku polskim, ta dolna część, a pół w języku rosyjskim, ponieważ to był banknot wydawany przez Bank Polski w zaborze rosyjskim. W czasie powstania listopadowego były wydane takie zielone złotóweczki, wszyscy widzicie, potem one były pamiątkami narodowymi. Potem mamy co? Pieniądze również, które obowiązywały na ziemiach polskich, ale co to za banknoty? Powiesz nam te trzy. Kto wie? No, jeden jest po rosyjsku, a dwa po niemiecku. Co to mogło być? Co się stało z Polską w pewnym momencie? Tak, są korony, są marki i są ruble. Co się działo w Polsce?
Rozbiór Polski.
Był rozbiór i ziemie polskie były pod trzema zaborami i Polacy płacili różnymi banknotami, tak? W międzyczasie myślą Polacy, żeby wprowadzić złoty. Przygotowują w XIX roku taki malutki banknot 1 złoty z Kościuszką. W tym okresie po I wojnie światowej inflacja galopuje. Inflacja, czyli taki wzrost cen I spadek wartości pieniądza i pojawia się banknot o najwyższym nominale w dziejach polskiego pieniądza papierowego, a mianowicie jest to, ja jeszcze raz przypomnijmy,
10 milionów marek polskich.
nigdy potem, nigdy przedtem i nigdy potem takiego wysokiego nominału nie było. Wolne miasto Gdańsk wszyscy odnaleźli. Taki malutki bilet zdawkowy. Potem pojawiają się już pierwsze emisje Banku Polskiego, takiego banku utworzonego w 1924 roku i popatrzcie, że on się tak samo nazywa jak ten bank z 1828, bo ci ludzie, którzy go powoływali w okresie międzywojennym, właśnie odnosili się do tradycji tego pierwszego Banku Polskiego z 1828 roku. I znowu przyjmujemy nazwę 100 złotych polskich. No niestety, co przychodzi? Czas na jaką wojnę?
Patrz na rok. Achtung, Achtung. Druga wojna światowa.
Drugą wojnę światową. Ale uwaga, zwróćcie uwagę, takie 500 złotych z góralem. Wszyscy znaleźli? Jak się nazywa teraz bank, który emituje te 500 złotych z góralem? Kto tam odnajdzie? Proszę. Macie. I jak on się nazywa? No, ten bank. Emisyjny. Bank emisyjny w Polsce, a mamy rok 1940. Przecież nie ma Polski, jest generalna gubernia. Ale wywalczyli Polacy właśnie taką nazwę banku w Krakowie i zachowano nazwę waluty Bank Emisyjny w Polsce. I pomimo wojny były napisy po polsku. Oczywiście tą część Polski, która pod Rosję z 17 września popadła, no to tam były ruble. Tych rubli nie mamy. I po wojnie w 1941 pojawia się już Narodowy Bank Polski. Odnajdźcie tą nazwę na banknotach. Jest?
To ja może gdzieś na początku, co?
Nie, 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 właśnie tutaj, poszukajcie.
Nie no, czekaj, było tutaj. Mamy! Jest tutaj.
Tak?
Narodowy Bank Polski, 500 zł.
500 zł Narodowy Bank Polski, potem 100 zł również Narodowy Bank Polski, który istnieje na ziemiach, istnieje w Polsce od 1945 roku i kontynuuje tradycję Banku Polskiego z 1828 roku, z 1924.
Oczywiście to nie są wszystkie papierowe pieniądze, bo po latach 40., 50. było jeszcze wiele emisji różnych banknotów, ale myślę, że i ten obraz od powstania Kościuszkowskiego jako pierwsze banknoty na ziemiach polskich, aż do odzyskania niepodległości w XVIII, potem po II wojnie światowej, macie przegląd, jak wiele różnych instytucji emisyjnych. Bank Polski, bank emisyjny, a jeszcze nie powiedzieliśmy, kto emitował marki polskie. Odszukajcie, jak się nazywała ta instytucja, która marki polskie emitowała. Proszę, kto znalazł? Proszę, tutaj mamy. Przeczytaj.
Polska Krajowa Kasa Pożyczkowa.
Właśnie, tuż po pierwszej wojnie powołano do życia Polską Krajową Kasę Pożyczkową. Mamy różne instytucje emisyjne, różne nazwy waluty w Polsce, nie zawsze był to złoty, ale jest to tak pieniądz papierowy w Polsce wyglądał na przestrzeni dziejów.